Hey everybody, Tom Scarrella with Scarrella Ministries.
Witam wszystkich, tutaj Tom Scarrella ze Scarrella Ministries.
Hey, we're excited to keep going with this new series on the subject of faith versus fear.
Jesteśmy podekscytowani kontynuacją tej serii na temat strach kontra wiara.
And so today I want to talk about the subject of doubt.
Dzisiaj chcę mówić o zwątpieniu, o tym, czym jest zwątpienie,
And so doubt. We want to just talk about doubt, what is doubt, and, and, and along that line.
o tego typu rzeczach. Ale najpierw wielka przysługa.
But hey, first, huge favor, right below me, click subscribe on our channel.
Tu poniżej mnie kliknij subskrybuj nasz kanał, to pomaga algorytmowi, a także dajcie nam kciuk w górę, to będzie wielkie błogosławieństwo.
Uh, it just helps the algorithms as well as give us a big thumbs up. Uh, that would be a great blessing. So I want to read a scripture to you, very well-known verse.
Więc chcę przeczytać werset, bardzo znany werset.
It says in um, James chapter one, James chapter one, it says, if any of you lacks wisdom, verse five, let him ask of God, who gives to all liberally and without reproach, and it will be given to him.
To z Jakuba rozdział jeden. Jakuba rozdział jeden mówi: jeśli komuś z was brakuje mądrości, werset piąty, niech prosi Boga, który daje wszystkim obficie, bez wypominania, a będzie mu dana.
But, okay, so all of this is the precursor.
Ale, okej, więc to jest wstęp, a teraz jest ale niech prosi jak?
Then he gets to, but let him ask what?
Z wiarą.
Ah, in faith, right?
Niech prosi jak?
Let him ask what?
Z wiarą.
In faith, with no doubting.
Bez powątpiewania. To słowo powątpiewanie, tak właściwie z greckiego, znaczy stać w dwóch miejscach.
Now, the word doubting actually means this in the Greek. It means to stand in two places. To stand in two places.
Stać w dwóch miejscach.
That's what doubt means, or double.
To znaczy wątpić lub podwójny.
Double. Doubt means double, or doubt means to stand in two places.
Wątpić znaczy podwójny lub stać w dwóch miejscach.
It means the same thing, okay?
To oznacza to samo, tak?
So when a person doubts, what are they doing?
Więc gdy osoba wątpi, to co ona robi?
They're double-minded, or they're standing in two places.
Ona jest dwoistego umysłu lub stoi w dwóch miejscach.
They're standing in faith and they're standing in fear.
Stoi w wierze i stoi też w strachu.
Is that right?
Czy tak? Okej, więc ta osoba stoi w dwóch różnych miejscach.
Okay, so they're standing in two different places. Let him ask in faith without doubt.
Niech prosi z wiarą bez powątpiewania.
We could say it like this, without doubling, for he that doubles is like a wave of the sea, driven with the wind, driven and tossed by the wind.
Możemy powiedzieć, niech stoi z wiarą bez wątpienia. Bo ten, który wątpi, podobny jest do fali morskiej pędzonej przez wiatr i miotanej tu i tam.
But let not that man, what man?
Człowiek taki, jaki człowiek?
The man that doubts or doubles.
Człowiek, który wątpi lub powątpiewa. Taki człowiek niech nie myśli, że coś otrzyma od Pana.
Let not that man suppose he will receive what? Anything from the Lord, because he is a double-minded man, unstable in how many of his ways?
Bo jest to człowiek umysłu dwoistego, niestały w ilu drogach? Wszystkich swoich drogach.
All of his ways. So see, doubt actually spreads in a person's life.
Więc widzicie, zwątpienie właściwie rozprzestrzenia się w życiu danej osoby.
When a person is in doubt, it doesn't just affect the situation at hand.
Kiedy dana osoba ma wątpliwość, to nie dotyczy tylko sytuacji bieżącej.
It literally is like a cancer that spreads throughout that person's life.
Ona tak naprawdę jak rak rozprzestrzenia się na całe życie tej osoby.
So that person finds themselves doubting in multiple different things.
Więc te osoby zaczynają wątpić w wiele różnych rzeczy. Bo to zaczyna rosnąć i zaczyna się przekształcać i zaczyna całkowicie przejmować panowanie.
It begins to grow and it begins to morph and it begins to just completely take over, right? And so that's what doubt does.
Więc to robi zwątpienie.
Doubt is, is it's like a blob.
Zwątpienie to jak jakaś plazma.
<laughs> It's like a blob that just eats and just takes over a person's life.
To jest jak plazma, która tylko je i przejmuje życie człowieka.
So once a person starts to doubt or double in one area, you always will find it that they will find themselves doubting in other areas.
Więc jak tylko ktoś zacznie wątpić czy być dwoisty w jakiejś rzeczy, to zawsze zauważycie, że oni zaczną wątpić w innych sprawach.
I remember going to Bible school, and in Bible school, uh, many of the other students doubted the subject of divine healing, though it was in the Word of God, though it was even in their own uh, uh, denominations, you know, papers that they believed in divine healing, yet they still doubted.
Pamiętam, jak chodziłem do szkoły biblijnej i w szkole biblijnej wielu uczniów miało wątpliwości w temacie boskiego uzdrawiania. Chociaż to było w Słowie Bożym, chociaż to nawet było w dokumentach i własnej denominacji, że oni wierzyli w Boże uzdrowienie. A oni i tak wątpili. I kiedykolwiek byli nauczani o Bożym uzdrowieniu, to zawsze próbowali wymówek.
And whenever they would talk about divine healing, they would always try to have an out.
No wiesz, Bóg jest suwerenny i zawsze jakby szli w tę stronę.
Well, you know, God is sovereign. And they would always kind of go that direction. And the reason they did that is because they were like a wave of the sea.
A powód, dla którego to robili, to dlatego, że byli jak fale na morzu.
And as they're like a wave of the sea, they find themselves what?
A że byli jak fale na morzu, to byli co?
Driven with the wind and tossed.
Pędzeni przez wiatr i miotani.
They're driven with the wind and tossed, just like that wave of the sea.
Pędzeni przez wiatr i miotani. Dokładnie tak jak ta fala na morzu.
And how many times, how many believers, how many people do you and I both know that find themselves in one particular area, they can believe God, but in other areas it's more difficult for them.
I ile razy, ilu wierzących, ilu ludzi znacie, którzy, jak się okazuje, w jednej sprawie mogą wierzyć Bogu, ale w innej to się wydaje dla nich trudniejsze i oni zaczynają być dwoistego umysłu.
And so they begin to double, they're double-minded. And so I challenge you, as we're going through this series, I challenge you to eliminate doubt in your life.
Więc ja daję Ci wyzwanie. Jak będziemy przechodzić przez tę serię, to daję Ci wyzwanie, abyś wyeliminował zwątpienie ze swojego życia.
I challenge you in the name of Jesus to begin to bolster your faith.
Ja wyzywam Cię w imieniu Jezusa, abyś zaczął wzmacniać swoją wiarę. Dlatego Pismo mówi, ale niech prosi z wiarą.
That's why the scripture says, but let him ask in faith. Or we could say it like this, let him ask in persuasion.
Albo możemy powiedzieć tak, niech prosi z przekonaniem. Tak? To jest przekonanie.
Okay, it's a persuasion.
Tym właśnie jest wiara.
That's what faith is. Faith is a persuasion based on what you've heard.
Wiara to przekonanie oparte na tym, co słyszałeś. Więc on tu mówi, słuchaj, aby pokonać zwątpienie, musisz poprosić z wiarą, bez powątpiewania albo bez zwątpienia.
So here he says, listen, to overcome doubt, you have to ask in faith without doubting or with no doubt. Amen.
Amen?
So we see that again and again throughout the scriptures.
Więc my to widzimy cały czas w Piśmie.
We even see it over in the Gospel of Mark.
My nawet to widzimy w Ewangelii Marka.
In the Gospel of Mark, chapter eleven, it says this.
Ewangelia Marka, rozdział jedenaście mówi tak.
Um, in, um, in Mark eleven twenty-two says, and Jesus said unto them, have faith in God, for surely I say to you, whoever says to this mountain, be removed and cast into the sea, and does not doubt.
Marka jedenaście, dwadzieścia dwa mówi tak. A Jezus powiedział im, miejcie wiarę w Boga, bo zaprawdę powiadam wam, że kto powie tej górze, podnieś się i rzuć się w morze, a nie zwątpi.
Where?
Gdzie? W swoim sercu, lecz będzie wierzył, że stanie się to, co mówi, spełni się mu, cokolwiek powie.
In his heart. Ah. But believes those things that he says will be done, he will have whatever he says. See, it doesn't say he'll have whatever God, the sovereign Lord, wants him to have.
Widzicie? Tu nie jest napisane, cokolwiek Bóg, suwerenny Pan, chce, żeby on miał.
It says, no, he'll have whatever he says if he does not doubt.
Tu jest nie, on będzie miał cokolwiek powie, jeśli nie zwątpi.
Amen?
Amen?
So here he begins to bring up that double as well.
Więc on tu mówi też o tej dwoistości.
Does not doubt in his heart, but believes those things, right?
Nie zwątpi w swoim sercu, ale wierzy w te rzeczy, tak? Więc Bóg jest Bogiem wiary.
So God is a God of believing.
W taki właśnie sposób Bóg działa.
This is how God operates. This is how the kingdom of God operates.
Tak właśnie Królestwo Boże działa.
It operates by believing.
Ono działa przez wiarę.
The kingdom of God operates by believing.
Królestwo Boże działa przez wiarę.
The kingdom of darkness operates by fear, by fear and doubt.
Królestwo ciemności działa przez strach. Przez strach i zwątpienie, tak?
See, because the fear and doubt are sisters.
Bo strach i zwątpienie to siostry.
Fear and doubt are sisters.
Strach i zwątpienie to siostry, one kochają się nawzajem.
They love each other. Where one is, the other is.
Gdzie jest jedno, tam jest i drugie.
Wherever there's fear, you know there's doubt.
Gdziekolwiek jest strach, to wiesz, że jest też zwątpienie, bo nie da się mieć strachu i wiary w tym samym miejscu.
Because you can't have fear and faith in the same room. It's like light and darkness.
To tak jak światło i ciemność.
In this room, there's light.
W tym pokoju jest światło, więc nie ma tu miejsca na ciemność.
So darkness does not have a place. The stronger the light, the less the darkness.
Im mocniejsze jest światło, tym mniej jest ciemności.
Amen?
Amen? I to samo jest w odniesieniu do wiary i strachu.
So the same thing is true regarding faith and fear.
Jeśli chodzi o wiarę i strach, to trzeba, że tak powiem, włączyć światło albo włączyć wiarę.
Regarding faith and fear, you have to turn the light up, so to speak, or turn believing up. And the more you begin to radically believe, the more you drive doubt out of your life.
Im mocniej będziesz wierzył, tym bardziej będziesz usuwał zwątpienie ze swojego życia.
And that's why I've said it so many different times again and again, is that people just need to resist it and begin to move in the opposite spirit.
I dlatego ja to powtarzałem w kółko tyle razy. Ludzie muszą po prostu temu się oprzeć i zacząć działać w duchu przeciwnym.
Hey, we love you guys.
My kochamy Was, błogosławimy.
Bless you. Don't forget, check out our website right below us, as well as let's click subscribe to our channel.
Nie zapomnijcie wejść na naszą stronę tu poniżej, jak również kliknijcie subskrypcję na naszym kanale.
We love you.
Kochamy Was. Chodźcie w wierze, a nie w zwątpieniu i strachu.
Walk in faith, not in doubt and fear. We love you in Jesus'
Kochamy Was w imieniu Jezusa.